Ośrodek Historii Warmińsko-Mazurskiej Medycyny w czerwcu świętował pięciolecie swojego istnienia. Od początku organizuje cykliczne konferencje Spotkanie Medyków z Historią. W tym roku uczestnicy mogli poznać historię twórców medycyny w poszczególnych powiatach Warmii i Mazur.
Zawsze odnosimy się do tych naszych mentorów, naszych mistrzów. Staramy się zachowywać tak, jak oni nas nauczyli. To nie tylko zachowania takie lecznicze, zachowania na przykład operacyjne w trakcie zabiegów operacyjnych, ale także zachowania etyczne, takiego człowieczeństwa, empatii w stosunku do pacjentów.
Podczas spotkania zaprezentowano film Historia głosem pisana, w którym medycy, nestorzy, opowiadali o początkach swojej praktyki lekarskiej. Często przypadała ona na czasy wczesnopowojenne, kiedy powstawały poszczególne szpitale. Rys historyczny i ciekawostki na temat cennych źródeł znajdujących się w olsztyńskich archiwach przedstawił profesor Norbert Kasparek.
W archiwum naszym w Olsztynie mamy materiały dotyczące Uniwersytetu w Królewcu i Wydziału Medycznego. Mamy kompletne dokumenty, jak to wyglądało w XIX i XX wieku. Jak wyglądały na przykład przewody lekarskie. Mamy prace doktorskie.
Wśród prelegentów pojawili się potomkowie twórców lokalnej medycyny, którzy sami również są lekarzami.
Obecnie jest nas już kilka osób, którzy jesteśmy w tym zawodzie. Natomiast historia, jak okazała się, powiedzmy dość niedawno, jest długa, bo sięga 7 pokoleń wstecz własnego, że tak powiem, praprzodka. I ta historia jest historią jednocześnie i tego regionu, historią Polski.
Rozwój medycyny we Fromborku wziął pod lupę dr Wacław Krukowski. Przyjrzał się między innymi historii tamtejszego szpitala psychiatrycznego.
Ten zakład zbudowali Niemcy w 1918 roku. Był wykorzystywany do 1945 roku przez Niemców, a Polska Służba Zdrowia przejęła ten obiekt w 1945 roku.
Podczas spotkania wszyscy uczestnicy otrzymali pamiątkowe medale z okazji jubileuszu spotkań medyków z historią. Rocznica ta przypada w wyjątkowym czasie, obchodzimy bowiem również stulecie izb lekarskich w Polsce.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.